Czekaj, te czerwone co to jest? To jest jakiś wanted level, nie?
O, to jedzie.
To gonimy gościa. Gotowy?
Dawaj mi tę broń, żebym mógł strzelać.
No masz teraz, no. Wiesz gościa? On powinien gdzieś tu w tym parkingu. <laughs> Nie wiem, sorry.
Jedzie. Bo nigdy go nie
On na ten motocykl siada, kurwa.
Oj.
Stabilnie nie dam rady, bo to ta gra jest skonstruowana, kurwa. Czekaj, bo się na nie rusza, nie? Rzucę mu bombę. Czekaj. Bo się nie rusza, czekaj, nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób, nic nie rób. Ha, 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 ha. Udało się, kurwa. Ha, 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 ha. Mamy kasę.
Jeszcze jedna.
Czekaj, co?
Jeszcze, tam jest jeszcze jedna czaszka.